Drodzy Państwo, jedno jest pewne w dzisiejszym odcinku. Trafimy nowego zawodnika Hero. Czy to będzie ktoś, kto będzie w moim pierwszym składzie na stałe? Nie mam zielonego pojęcia. Dajcie znać, co wy ciekawego trafiliście, a my teraz przechodzimy do odcinka i przypominam tradycyjnie, żebyście zostawili łapkę w górę, komentarz albo suba, jeśli tego nie robicie, i rozwinęli opis, bo tam macie wszystko, takie rzeczy jak Patronite, Discord i tak dalej. Zapraszam. Jak pewnie widzieliście w poprzednich odcinkach, bo mam nadzieję, że na bieżąco jesteście z tą serią u mnie na kanale, od poniedziałku do soboty odcinki się pojawiają codziennie o godzinie 16. No to tak aktualnie wygląda mój skład. Jednego hero już mam trafionego, jest to Nakata. Zagrałem nim 10 spotkań, ma niby 5 asyst, ale drugi raz tego Nakaty to bym nie chciał. No i drodzy widzowie, pojawiło się właśnie SBC, gdzie możecie zrobić sobie zawodnika maksymalnie 87 overall i to jest zawodnik hero. Także my na początku otwórzmy sobie te paczki 80+, zrobiłem 5, bo zawsze jest jakaś szansa, żeby trafić jakiegoś zawodnika eventowego, co już mi się udało, ale też fajnie byłoby wypakować może jakiegoś fajnego piłkarza jeszcze, albo piłkarkę. 84 overall, ta pani na razie mi się nie przyda do składu, tym bardziej, że jest duplikatem. Otworzymy sobie teraz kilka paczek, potem hero, zagramy mecz. Mertens z Galatasaray to musi być Mertens, więc to można sobie pominąć. 81 i chyba już właśnie teraz nie będę tych 80 robił więcej. W dzisiejszym odcinku jeszcze jako taki dodatek, żeby coś się działo, ale tak ogólnie to myślę, że się nie opłaca. CDM. No dobra, to jest Brozović, ale on jest zwykły już, to nie jest w informie Brozović. I zobaczmy sobie dalej. Dwie jeszcze. Dwie paczki otwórzmy. Tutaj nie ma żadnego... Może Christian... Aj, chyba że... Niestety, przez chwilę myślałem, że to może być Bernardo Silva. A to jest Ricardo Horta. Też Portugalia, też Cam. Więcej się chyba nie zgadza. Ostatnia paczka 80+ i otwieramy sobie zaraz. Poczekajcie, ST... Alex Morgan? Nie. Hedge? Hedge chyba? Pani Hedge 82. Otworzyłem sobie na Futbinie małą ściągę i teraz patrzę, kto jest taki fajny do trafienia, jeśli chodzi o overall 87. Oczywiście jest to Yaya Touré, Cordoba też jest fajny, Marchisio, to tych trzech na pewno. Oprócz tego kto jeszcze mógłby być taki spoko? Jak sobie tak teraz patrzę, może, nie wiem, czy Capdevila dalej jest fajny, Govou, King chyba się nie przyda, Ramirez, o, na przykład Ramirez, który jest wart milion i ma 8,6 overall, albo Park Ji-sung, też nie byłby chyba zły. No ale zobaczymy. W takim razie, drodzy Państwo, otwieramy, nie odkrywamy żadnych pików, tutaj nie ma, więc po prostu otwieram paczkę. Zobaczmy, kto będzie w środku. Kewell. No to jest Kewell z tego... Nie, to nie jest Kewell.
To jest Cahill, ojej. <laughs> O kurde. Drodzy Państwo, Cahill w tym momencie kosztuje, czekajcie. <laughs> Nie komentujmy, nie komentujmy tego. No zagram nim, zagram, oczywiście, że tak, ale tylko mecz. Czyli tak, QL wędruje na atak, póki co Marcus Rashford idzie na ławkę i zagramy sobie chyba pierwszy mecz w kwali. Co my tutaj mamy ciekawego? Unai Simon, ej, dobry, dobry środek obrony. Nie no, fajny skład. Serio, fajny składzik. Co ja ostatnio mam matchmaking, to jest po prostu niesamowite. Pierwszy mecz w kwalifikacjach i gość już tak, na zielonym ładuje. Używa tych zaawansowanych przełączeń zawodników. O, nieźle. A tym razem nie. Ansu Fati na 1 do 1. No tak jak mówię, FIFA mnie ostatnio docenia. A w zasadzie EA mnie docenia, jeśli chodzi o matchmaking. Ale trzeba grać, no. Uuu, dobrze, że wychodziłem Mike'iem, ale gość naprawdę fajnie używa tych player locków. To trzeba mu przyznać. I wszystko na zielonym. O nie, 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 nie. Dobra, wychodzenie z pod własnej bramki level ja, po prostu zawsze. Od tylu lat nie oduczyłem się, żeby podaniem tego nie wybijać. Oj, to jest bramka i to jest Osimhen, który strzela do pustej praktycznie. 2 do 1, 44 minuta. No ciężki to jest meczyk. Ale tu ładnie zrobił pierwsza akcja Rashforda. Pierwsza akcja Rashforda i mamy 2 do 2. O, come on. 3-2. No co odrobię, to mi strzela kolejną bramkę. Tym razem Diaby. Czy to nie jest faul? No właśnie, tak mi się wydawało, że to był raczej... Tylko nie wiem, czy to jest rzut karny, czy rzut wolny. Rzut karny chyba. Tak, Luka Modric. Dobra, oby mi tego nie obronił, proszę. Dobrze! 3-3. O nie, idealnie tym, kurczę, tym player lockiem zrobił taką robotę. 4-3, 109 minuta.
Strzel to proszę cię, tak jest! 4-4! Chciałem jeszcze nawet dać wysoki pressing, wszystkich już dać do przodu. Musa Diaby, 119 minuta. No teraz to już mi jest to niepotrzebne. Uff, żeby tylko z kick-offa nie stracić i mamy karnę. Dobra, pytanie teraz, gdzie takiemu gościowi strzelać karne, żeby on nie obronił. Pierwszy Luka Modric pod poprzeczkę. Ja myślę, że on będzie strzelał po dolnych rogach w ogóle. Nie wiem dlaczego, ale mam takie wrażenie, że... Aj, środek też. Dobra, spróbujmy tam, gdzie przedtem. Rashford. Tak jak w meczu. 2-1. Pierwszy środek, tak? Drugi też. Serio. Nie wiem, czy ja powinienem to powtarzać, ale no właśnie. Pójdzie trzeci w środek już chyba nie. Tym razem wybrałem prawy dolny. Lewy dolny. Kurczę, cały czas mam wrażenie, że znowu pójdzie w środek. Dobra, spróbujmy. No nie! Chyba o to mu chodziło, żeby strzelić parę razy w środek, nie? Spróbujmy my w środek uderzyć. Jest. No i gdzie teraz? Nie, zostałem. Trudno. 5-4 po naprawdę ciężkim meczu z dobrym gościem. Nie mam się czego wstydzić. Szkoda, no rzuty karne to rzuty karne. No sami wiecie, jak to jest. Ale tak jak mówię, nie wiem jak u was, ale u mnie ostatnio dobiera przeciwników takich, no tych lepszych. Przed następnym meczem otworzymy sobie jeszcze 5 paczek 80+, no i zobaczymy, jak to dalej będzie wyglądało. Hiszpania, CM? Nie, CB niestety. Atletico, czyli wiemy, że już nikt jakiś potężny to nie będzie. Tak się zastanawiam w ogóle i muszę sobie przygotować, już wiem, kilka formacji, kilka wariantów w grze. W zależności od mojego przeciwnika to będę sobie to zmieniał, w zależności od tego, co dzieje się w meczu. Dawniej tak robiłem w poprzedniej Fifie, naprawdę fajnie to działało. Fajne jest mieć przygotowane kilka opcji, a nie grać tylko jedną i nawet zmieniać w trakcie. To jest serio spoko sprawa, wam też to polecam zrobić. Napastnik, napastnik, proszę. Czemu nie z Al Nassr? No proszę, Cristiano Ronaldo nie jest drogi, chyba teraz w ogóle kosztuje około 20 tysięcy. Zwykły Cristiano Ronaldo. Swoją drogą, Ronaldo, który może pojawić się w najbliższym evencie, to będzie dopiero karta. Ty, Luka Modric trafiony nie wiem po raz który. Nie wiem ile razy już trafiłem Modricia, no bez kitu. Ze 3, 4 ostatnio? Pręt FC. Ty ciekawy czy widz? Jestem ciekaw, czy mamy tutaj widza naprzeciwko. Modric, Rodri, Wilson, oj, koledze bardziej oddało. Al Owairan. Jestem ciekaw, czy jest dobry w tym roku.
Spróbujmy z zewniaka. <gasps> Ale by to bramka była! Ale to zawinął Politano chyba, tak? To był Politano. Dobra, Fati, musisz z lewej nogi. Wiecie już, dlaczego tego Fatiego nie chcę usuwać ze składu. Kolejny mecz, kolejna świetna bramka, kolejny fajny rajd, fajny strzał. No, super by się nim gra, nawet jak ma jedną gwiazdkę. Chyba tak trzeba zacząć grać, drodzy państwo. 2-0. Widzieliście, użycie R1. Po prostu dołożenie do pustej. <laughs> Kurde mordy, gdyby to wpadło. Oj, czekajcie. Już myślałem, że tutaj Di Maria to przejmie jeszcze. Ale jakby to weszło, coś pięknego. Już miałem mówić, że jak to wejdzie, to będzie przesada, ale... Wow, a to co było? Ansu Fati trafia w poprzeczkę, ale widzieliście, jak ona opadała fajnie? I to nie był to strzał na zielonym. A to jest właśnie dribbling z R1. Dlatego też Di Marię mam w moim składzie, bo powoli uczę się tych nowych zagrań. Stwierdziłem, że no ja cały czas tak gram po staremu, po prostu od kilku lat mam swoje zagrania, które bardzo lubię i tak się ich trzymam. A są ludzie, którzy szukają zawsze tego, co jest aktualnie w mecie, czegoś, co jest OP i tego używają. Ja zawsze jakoś to wypierałem i grałem po prostu po swojemu. A może czas to zmienić. Oj, kurczę, próbuję wrzucać, bo Cahill ma playstyle power header, więc myślę, że też mógłby fajnie tutaj z główki zapakować. Chociaż ja nie jestem gościem, który lubi grać na wrzutki. Nie wiem, czy lubicie, ale są... O, a propos wrzutek! Ale na pewno są tacy zawodnicy, którzy lubią dośrodkowywać. No ja nie. Aha. No jeszcze power shota walnij stąd i koniec. Aha! <laughs> Cahill! No to w sumie coś tam potrafi.
Słyszałem o tych power shotach właśnie Rashforda, że one są bardzo szybkie, bardzo mocne przede wszystkim. Muszę ich zacząć więcej używać. Zobaczcie, tutaj obróciłem się po prostu, strzał po krótkim, power shot i mamy 5-1. No i mamy koniec tego drugiego meczu. Totalnie inne spotkanie. Zobaczcie, tutaj dominacja po mojej stronie. No i mamy na razie 1-1 w kwali. Zastanawiam się jeszcze nad jedną rzeczą, bo jak wejdziemy sobie teraz w SBC, to pojawił się Blanc do zrobienia. Środkowy obrońca, który też ma pozycję tutaj CAM. I teraz, drodzy widzowie, zastanawiam się nad tym, czy grać nim na środku pomocy, na defensywnym. Czy jest sens, jeśli mam Bellinghama niewymiennego? Na pewno sobie nim pogram, bo to jest wypożyczenie na 5 spotkań. Jeśli sobie tutaj wejdziecie, to możecie go zrobić dokładnie przepalając skład zwykły złoty i macie go na 5 spotkań. Także zobaczę, co po tych meczach wyjdzie tak naprawdę. Dajcie znać pod spodem w komentarzu, czy na moim miejscu, jeśli macie taki skład jak ja, to rezygnowalibyście z Bellinghama na rzecz Blanc, czy jednak nie? No zobaczcie jeszcze raz, skład macie widoczny tutaj, tak to wszystko się prezentuje. O. A na koniec otworzymy sobie paczkę Team of the Week od 1 do 4. Dalej łudzę się, że coś ciekawego tutaj trafię spośród informów. Dziękuję wam bardzo serdecznie za dzisiejszy odcinek. Widzimy się kolejnym razem już jutro. A żegnam się z wami kim? Sari, ale ty, jest szybki. To na pewno.